Ruch Palikota rozpoczyna dzisiaj akcję zbierania podpisów pod wnioskiem o delegalizację Prawa i Sprawiedliwości. To Prawo i Sprawiedliwość to partia, która wprowadza elementy faszystowskie w nasze życie publiczne. Adolf Hitler nie od razu był szefem faszystowskiego państwa, a skończyło się na obozach koncentracyjnych.
Palikot w wywiadzie Rzece przyznaje, że polityka rządu Tuska była wielkim kłamstwem obliczonym na pogrążenie przeciwników. Palikot zaświadcza, że czarna wizja terroru rządów Kaczyńskiego spreparowana została w gabinetach marketingowców przy współpracy realnie pełniących tę samą funkcję tzw. dziennikarzy. Z jego własnych wypowiedzi wynika, że był chłopcem na posyłki i gościem od brudnej roboty. Palikot przyznał, że to Tusk był jego mocodawcą i wszystko było kłamstwem. Że teraz ma już jak najgorsze zdanie o Tusku. Próbował do tego przekonać nie tylko książką, ale i złośliwymi filmami. Wszyscy mieliśmy uwierzyć, że Palikot jest przeciw Tuskowi, że ci, co nie chcą już głosować na Platformę lub SLD, mogą bezpiecznie głosować na Palikota. I nagle, Palikot, chwilę po wydaniu książki, w której sam wytyka Tuskowi jego kłamstwa i manipulacje, składa następującą deklarację.
Wszystko na to wskazuje, wygra te wybory.
Czyli pan stawia na premiera Tuska po prostu. I na siebie w roli pomocnika.
Jeśli będzie to możliwe z Donaldem Tuskiem, nie widzę żadnych powodów, żeby on nie miał być premierem i żeby nie udzielić mu tego typu wsparcia.
Ja nie będę rzecznikiem legalizacji. Nie i koniec. Znaczy chcecie legalizować marihuanę, wybierzcie innego premiera, inną partię polityczną.
Skończmy polityczną prostytucją. Ruch Palikota.